Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś porozmawiamy o jednym z najbardziej wszechstronnych składników do pielęgnacji włosów, olejku rozmarynowym. Czy wiecie, że olejek rozmarynowy nie tylko pachnie świetnie, ale także ma wiele korzyści dla naszych włosów? Zacznijmy od tego, że działa on stymulująco na skórę głowy, co może przyspieszyć wzrost włosów. To nie koniec. Olejek rozmarynowy może również pomóc w zagęszczaniu włosów. Działa on tonizująco na cebulki włosów, co może sprawić, że będą one mocniejsze i grubsze. Ale to jeszcze nie wszystko. Olejek rozmarynowy jest także świetnym sposobem na zapobieganie wypadaniu włosów. Jego właściwości antyoksydacyjne pomagają chronić włosy przed szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi, które mogą przyczynić się do ich osłabienia i wypadania. Warto również dodać, że regularne stosowanie olejku rozmarynowego może wzmocnić włosy od nasady aż po same końce, sprawiając, że staną się one bardziej elastyczne i odporne na uszkodzenia. Jeśli chodzi o sposób stosowania, olejek rozmarynowy może być stosowany jako wcierka na skórę głowy. W tym celu możemy rozcieńczyć kilka kropel olejku w wybranym hydrolacie i delikatnie wetrzeć w skórę głowy, masując ją przez kilka minut, aby pobudzić krążenie krwi. Olejek rozmarynowy można także dodać do wybranego olejku bazowego jako maskę olejową, pozostawiając na włosach na około godzinę przed ich umyciem. Innym sposobem jest dodanie kilku kropel olejku rozmarynowego do świeżo nałożonego szamponu, aby wzmocnić jego działanie pielęgnacyjne. Podsumowując, olejek rozmarynowy to prawdziwy cudowny eliksir dla naszych włosów. Dodajmy go do naszej rutyny pielęgnacyjnej, a zobaczymy znaczącą poprawę w kondycji naszej skóry głowy i włosów. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że byliście z nami. Nie zapomnijcie nas śledzić, aby dowiedzieć się więcej ciekawych porad dotyczących pielęgnacji włosów. Do usłyszenia!